Siema, jestem Skygoplay, wam pokażę, jak ustawić animowaną tapetę na swoim komputerze za darmo. Wystarczy posiadać sklep Microsoftu na swoim komputerze, żeby to zrobić. Najpierw pobieracie Lively Wallpaper i instalujecie. Jak już się pobra aplikacja Lively Wallpaper, to otwieramy ją. Jak już się aplikacja zainstalowała, to klikacie Next, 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 to było OK. <laughs> OK. <laughs> OK, boomer. Dobra, teraz wybieracie jakąś animowaną tapetę. Na przykład taką wybiorę. Jak widzicie, działa wszystko. Możecie też się bawić w ustawienia, że możecie mieć też na drugim monitorze inną tapetę. Zaciskacie to i będziecie mieli inną tapetę na drugim ekranie. Niestety ja nie mogę wam drugiego ekranu pokazać na OBS-ie, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że to działa. Jeśli wam się poradnik spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba nowa jakość audio. Cześć!